Po obejrzeniu tego filmu muszę przyznać Wam jedno. Czasami dobrze się jest wybrać do doktora. Doktor Strange, kolejny nowy stary film. Czemu nowy stary? Ponieważ fani Marvela, komiksów oraz animacji na pewno znacie tę postać, bo sam przecież widziałem animację a, ze dwa trzy lata temu i tak właśnie się film zaczyna. Mamy doktora aroganckiego, świetny, jest rewelacyjny naprawdę w tym, co robi, ale jest arogancki, on, on najlepiej wszystko wie i potem jest kara i jest odbudowanie.
What if I told you the reality you know is one of many?
Nie będę Wam mówił, o co chodzi, widzieliście pewnie zwiastuny, wiecie, jak to się je.
This doesn't make any sense.
Not everything does. Not everything has to.
I muszę Wam przyznać, że tak, mówiłem to już wiele razy, ale tak samo jak Iron Man oraz Marv, czyli y, odpowiednio y, Robert Downey junior oraz Mickey Rourke, oni tak wcielili się w tę postać, że oni nie grali, oni byli.
Through the we harness energy and shape reality. We travel great distances
I Cumberbatch jest dokładnie, on nie gra Strange'a, on jest Strange'em, naprawdę.
in an instant.
Kupuję go w ciemno, film jest dobrze zrobiony, naprawdę.
How do I get from here to there?
Fabuła jest fajna, ciekawa, zaskakująca jest tak naprawdę,
How did you become a doctor?
Study and practice.
można powiedzieć, Tilda Swinton w roli The Ancient One, czyli starego, starej. Okazuje się, że jest kobieta. No, można, można, czemu nie?
There's a strength ready.
Hollywood pokazuje, że skoro Heimdall może być czarny, skoro różne rzeczy się zmieniają, jak najbardziej. I muszę przyznać, że to wyszło akurat na plus, bo jest to zagrane dobrze, fajnie zrobione.
Careful years you travel elsewhere.
Obsada? Tak, jak najbardziej.
Stronger men than you have put away.
Oprócz rzeczonego już, już Benedicta Cumberbatcha i Tildy Swinton jest Chiwetel Ejiofor w roli, no, kolegi, kompana doktora.
Pain. You'll die protecting this world. I can't do this. There is no other way.
Chiwetel sam w sobie jest świetny. Ja go pamiętam, pierwszy, pierwszy raz skojarzyłem jego nazwisko przy okazji bodajże Serenity albo Kinky Boots.
I spent so many years hearing through time,
To było uh, lata, lata temu, chyba z dziesięć, dwanaście, jakoś tak mniej więcej. I wtedy się rzucił w, w oczy. Tak, tutaj jak najbardziej pokazuje, że jest potrzebny, dobrze wie, co robi.
for you.
Tym bardziej, że y, przy przypadku doktora są dwie sceny po napisach. Jedną oczywiście mamy, ja wiem, trzydzieści sekund później i druga już na samym, na samym końcu, która wydaje mi się, że jest ważniejsza, ponieważ y, rozwija świat doktora Strange'a, uniwersum Marvela?
So what's this, my mantra?
Nie. Uniwersum Marvela rozwija pierwsza y, dodatkowa scena. Zobaczycie, obejrzycie, będziecie wiedzieli co jak, a jak nie, przegapiliście, pff, YouTube tam na pewno gdzieś się znajdzie. Jeżeli ja znajdę, wrzucę linki w, w opisie.
Doctor Strange, you think you know how the world works?
Humor. Humor jest fajny, naprawdę nie jest to nachalne, nie jest to y, zrobione brutalnie i widać naprawdę, że Marvel ma receptę na to, jak to robić.
What if I told you the reality you know is one of many?
Tam jest facet, jest Kevin Feige, jest Joss Whedon, którzy siedzą nad tym, całe uniwersum ma się zgadzać dokładnie, wszystko ma pasować.
Not everything does. Not everything has to.
Mamy smaczki oczywiście, chociażby jed-, jeden z nich, tylko Wam powiem, że piętnasta minuta filmu, jak tam sobie doktor jedzie i dzwoni do niego menadżer, kolega, Daj mi jakąś e, sprawę, jakąś operację.
Through the mystic arts, we harness energy And shape reality.
No to mówi na przykład, jest jakiś tam żołnierz, który jest sparaliżowany od pasa dół, brał udział w jakimś eksperymencie nowej zbroi czy coś.
You travel great in an instant.
No oczywiście wiadomo, że chodzi o War Machine i tak dalej.
How do I get from here to there?
I tego jest mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo i to się fajnie je.
How did you become a doctor?
Widzicie? Banan cały czas na twarzy, bo tak, no Marvel pokazuje ostatnimi czasy, że jak najbardziej wszystko jest w porządku.
Study and practice, years of it.
Ant-Man, Deadpool, okej, wiem, że to nie było Disney, ale jest, jest dobrze.
There's a strength to him, but is he ready?
Jest dobrze, jest to fajnie, jest to elegancko zrobione.
Be careful which path you travel down, Strange.
Jeżeli chodzi o warstwę graficzną, o oprawę, powaliło mnie.
Man than you have lost their way.
Naprawdę powaliło mnie. Matrix, Incepcja, to jest kolejny film.
I am death and pain.
dwa D tylko widziałem, słyszałem, że trzy D powala, naprawdę, no niestety u mnie nie, nie grają trzy D, może się wybiorę, no cóż, jeżeli macie dziecko, to już dokładnie wiecie, że wyprawa do kina do innego miasta to już jest y, cała sprawa logistyczna, to się całkowicie zmienia.
You die protecting this world.
Ale jeżeli widzieliście trzy D, piszcie, bo słyszałem po prostu, że y, powala, jest świetne, także można wydać kilka złociszy, euraków, dolarów, funtów, gdzie tam jesteście i w czym wydajecie, na to, żeby te trzy D obejrzeć, bo naprawdę, jeżeli w połowie efekty są tak zrobione jak w wersji dwa D, no to nic dodać, nic ująć. Tak się zastanawiałem, ponieważ obsada jest świetna, Marvel nad tym trzyma pieczę, ale reżyser, co to jest za facet? W ogóle nie kojarzę nazwiska, ale potem sprawdziłem go na I M D B i okazało się, proszę bardzo, facet zrobił Sinister. Facet zrobił Egzorcyzm Emily Rose, jeden z ciekawszych horrorów według mnie ostatnich, yy, ostatnich lat. I tak, pokazuje, że Marvel, okej, facet, masz wolną rękę, rób, zrób dobre kino i dziękuję bardzo.
Doctor Strange.
Nie do końca to mi się wydaje teraz yy, się sprawdza przy okazji Foxa, ponieważ yy, z Deadpoola został wykopany yy, Tim Miller, który miał yy, inną wizję filmu niż Gwiazdor, czyli Ryan Reynolds.
You think you know how the world works? What if I told you the reality you know is one of many?
Krótko poszło, chodziło o, o Kabla. Postać Kabla, Reynolds i studio forsowali Liama Neesona, on chciał bardziej iść w kierunku Rona Perlmana. Zobaczymy, jak to wyjdzie.
Not everything does.
Zobaczymy, kto się pokaże, co, gdzie, jak i kiedy.
Not everything has
To już jest sprawa na osobną recenzję, ale Doktor Strange jak najbardziej polecam. Nie znacie historii? Nie szkodzi. Naprawdę jest wszystko wytłumaczone, pokazane. Jest to wszystko. O, Rachel McAdams jest, oczywiście zapomniałem o niej. Również się pojawia w tym filmie jako partnerka, koleżanka Doktora Strange'a.
You travel great in an instant.
How do I get from here to there?
osiem na dziesięć i tak, naprawdę tak cieszę się, ponieważ
How did you become a doctor?
Study and practice, years.
film na pewno dużo lepszy niż ostatnia część, czyli druga część Avengerów, ale gdzieś tam powiedzmy w okolicach Deadpool, Ant-Man, ostatni Kapitan, bo Kapitan ma raczej dobre filmy, tak jak najbardziej.
There's a strength to him, but is he ready?
I tylko z nadzieją patrzę na kolejnego Thora, na kolejne filmy, ponieważ, jeszcze raz powtórzę, Marvel dokładnie wie, co robi, a niestety D C
Be careful which path you travel down, Strange. Stronger man than you have lost their way.
klapnęło wszystko, coś, nie, coś jest nie tak, Flash zgubił już drugiego reżysera, bo pewnie wytwórnia znowu chce swoje, reżyser chce swoje.
And pain. You'll die protecting this world.
Nie będę, pogadamy o tym przy okazji yy, yy, Flasha. A cóż, z mojej strony to wszystko, dziękuję bardzo.
There is no
Zaraz będą cztery pozostałe recenzje, obejrzyjcie je i widzimy się niedługo. Cześć!